Każdy dobry trening powinien rozpoczynać się od siły, w myśl zasady starej fajterskiej, że prawdziwa siła techniki się nie boi. Aczkolwiek dzisiaj skoncentrujemy się trochę na treningu techniki, pokażę, jak się kopie obrotóweczkę, jak zadaje się ciosy. Mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy jeszcze ze sportami walki nie mają coś tam do czynienia, to dzisiaj rozpoczną w domu, prezentując techniki. E, tylko nie kopcie mamy, taty, braty, siostry, kota, psa i tak dalej, e, i tak dalej. Słuchajcie, no K S W sześćdziesiąt dziewięć, a więc czas na pewniaczki. E, to nie jest łatwa gala do typowania, e, jeżeli chodzi o e, jakieś niespodzianki. Wydaje mi się, że śmiało możemy stawiać na faworytów wszystkich po kolei i ten kupon powinien siąść. Ja jednak dzisiaj skoncentruję się e, na e, zdarzeniach, pojedynczych walkach, które w mojej opinii po małej analizie powinny wejść na zielono. Zaczynamy! Zanim zaczniecie boksować, to taka mała rada. Nie zakładajcie rękawic na gołe ręce, tylko postarajcie się zaopatrzyć w owijki takie bokserskie, bo naprawdę warto dbać o ręce, szczególnie jeżeli macie mocne pie-, uderzenie w ręce, nie? To tak mniej więcej wygląda wiązanie. Oczywiście można wiązać przez palce, ja nie jestem tego fanem. Moim zdaniem troszeczkę za bardzo rozszerza te kości i nienaturalnie układa je do uderzeń. Ja, uczony przez trenera Kosodowskiego, robię tak po pięściarsku. E, wiążemy nadgarstek, wiadomo, że trzeba wzmocnić nadgarstek. I teraz idziemy sobie po prostu takim też krzyżykiem, wiążemy, wiążemy kości. O, i czy krzyżyk znowu do nadgarstka, dwa razy nadgarstek, bo trzeba wzmacniać. I znowu krzyżyk na śródręcze, znowu przez kość i tak dalej, i tak dalej. Wiążemy sobie taśmę. A w międzyczasie, wiążąc tą taśmę, nawet nie patrząc, e, trzeba stawić pierwszy pojedynek. E, Luzar Smajić kontra Baczyńska. Stawiam tutaj po kursie jeden sześćdziesiąt na zwycięstwo. E, no już e, Chorwatki, która miała okazję walczyć w klatce K S W, czyli Lazar Smajić. E, myślę, że będzie w stanie wygrać ten pojedynek, ale nie będę zgadywał raczej metody. Pewno decyzja, ale stawiam po prostu jedynkę przy jej nazwisku. Zaczynamy w takim razie od pracy bokserskich. Taka główna zasada tej pracy, pamiętajcie, że nie obwód bicepsa decyduje o tym, jak mocno bijecie, tylko e, cała dynamika napędzana z całego ciała, rozpoczynając od stopy. Najprostsze, jeżeli stoimy w lewej pozycji, wszystko rozpoczyna się od skrętu pięty na zewnątrz. Za piętą idzie rotacja kolana, za kolanem idzie rotacja biodra, za biodrem idzie dopiero ciało. Ręka to jest tylko wykończenie tego wszystkiego, takiego naszego twista, który kręcimy tutaj. I idąc sobie z tym twistem, może w tej walce nie do końca będziemy widzieć e, tego twista i dużo prac bokserskich, ale e, Polityło Chrobak, walka, którą stawiam, że Paweł Polityło wygra e, decyzją. To jest zawodnik, który będzie przez piętnaście minut konsekwentnie umęczał, e, a jest po porażce, więc będzie chciał za wszelką cenę wygrać. E, nie skończy rywala, ale zwycięstwo decyzją e, stawiam na Polityło. A teraz pokażę wam podstawowego low kinga. Nie mam tutaj piętrowego łóżka, ale mniej więcej będzie na worku, nie?
A, a więc kopiemy sobie. Dobrze jest lekko nałożyć go z góry, lekko skręcić biodro, lekko skręcić nogę podporową, tak żeby nie kopać w dół, bo traficie w kolano po prostu i połamiecie piszczel. Kopa. Nakładając z góry. I tych lowków akurat starciu Kazieczko kontra Varela będzie dużo, bo obaj to świetni strajkerzy, obaj to zawodnicy, którzy będą iść w bijatykę. Mój kurs za jeden pięćdziesiąt na ten pojedynek to to, że walka skończy się przez nokaut. I dochodzimy do co-main eventu gali Pawlak kontra Kęsik i to bez wątpienia chyba najbardziej wyrównane starcie podczas tej karty walk. E, kapitalna walka, kto zwycięży? Moim zdaniem za dwa dwadzieścia pięć Pawlak decyzją. A jeżeli jesteśmy przy technikaliach, to teraz będę pokazywał obrotówkę z najlepszym trenerem w Polsce, Robertem Złotkowskim. Uwaga, prezentuję obrotówkę. Pamiętajcie, że do obrotówki najpierw trzeba przestawić nogę wykroczną. Stawiamy nogę wykroczną, tak aby już być sto osiemdziesiąt stopni względem rywala. Odkręcamy się, kolano idzie spod brzucha, pięta na kierunek ruchu, pa, trafiamy i wracamy do pozycji. E, chyba że zostawiamy nogę z przodu po zmianie pozycji. Ok, pamiętajcie, nóżka przestawiamy, patrzymy, kopiemy, tak? My z trenerem to robiliśmy milion razy. Jeszcze raz. <laughs> No, Pawlak decyzja. O, walka wieczoru, czyli Przybysz kontra Martin. Szkoda, że pierwotnie nie ma tego zestawienia, ale tak czy inaczej myślę, że będzie to spektakularne kolejne zwycięstwo e, popularnego e, Sebicia. E, mój typ to oczywiście zwycięstwo przez nokaut w tym pojedynku, e, bo tak sobie patrzyłem, jak rusza się Martins, patrzyłem, jak rusza się, znaczy wiem, jak rusza się Sebić. E, myślę, że będzie w stanie go znokautować. Ma na to pięć rund, także spokojnie. To jest mój typ na ten pojedynek i w zasadzie taką, taki kuponik skreślam. Mam nadzieję, że wejdzie, ale tak jak mówiłem, jeżeli chcecie samych zwycięzców, to skreślajcie faworytów. Jak się wszyscy zbiorą, to będzie niezła, e, niezła wygrana, a myślę, że jakichś wielkich niespodzianek podczas tej gali e, nie będzie. Pamiętajcie jeszcze, że Fortuna ma dla was bonusik, a na walkę właśnie Sebicia. Możecie za dwie stówki tam zgarnąć w ogóle kolosalne pieniądze. Wszystkie detale będziecie mieli, e, znaczy dwie stówki możecie zgarnąć za walkę, za typowanie walki Przybysza. Wszystkie detale macie oczywiście w linkach, które będą pod e, filmikiem. Co mogę życzyć tradycyjnie? Zieloności i od razu teraz zapowiadam, że przyjmuję po raz kolejny Instagrama Fortuny na galę K S W sześćdziesiąt dziewięć, także wbijajcie i będziemy razem bawić się tymi emocjami, a ja idę trenować obrotówkę, bo trochę mi słabo wychodzi.